To będę oglądał, to będę tak się śmiał z mojego głosu, bo ja nienawidzę swojego głosu na nagraniach.
No. Dobra. O, no to cię rozjebałem <laughs> 2 do 0, teraz musisz mnie.
Jak 2-0?
No nie wygrałeś ani razu teraz zagrałeś.
Ale był remis raz. Nie pamiętasz?
Znaczy no w sumie ta, dobra, okej, to 1-1. 1 i remis, tak? 1, 1-0 praktycznie.
No.
Dobra, w sumie co mi szkodzi?
W ogóle śmieszna sprawa, bo jak była ta rekrutacja na wiesz, na tą ekipę piwnicy,
No, no.
to ja tak czekam na to, jak mam telefon dłużej na tym obozie i tak czekam, czekam i okazuje się, że się nie dostałem. Ja tak krzyczę na cały kemping, kurwa, nie dostałem się. I podszedł do mnie instruktor
No.
i ja myślałem, że powie, nie przeklinaj. A się zapytał, a co, nie dostałeś się do liceum?
<laughs>
A ja tak mówię, no, nie dostałem się.
Unlucky.
Bo gorzej było, jakbym powiedział, nie, nie dostałem się po prostu na administratora, na Discorda.
A, co nie no.
Ciekawe, co by sobie o mnie pomyślał.
<laughs> Jakiś kurwa debil. <laughs>
Boże. O no. Man, stop it. Sium. I sium. Aż to tam primowa zrobię, bo pewno też zagrasz.
Pam, pam, pam.
Ty, a w ogóle jak ty to wrzucasz, to mniej więcej ile dni po nagrywaniu?
No, no. Znaczy, no ten pierwszy wrzucę dzisiaj jeszcze. Chociaż nie, ten pierwszy. Ta, wrzucę albo dzisiaj, albo jutro, bo jeszcze mam jeden materiał.
Spoko. A ty już nagrywasz?
Ta, cały czas.
<laughs> Aha. Dobra, czekaj. Co by to zagrać? A nie, bo tu Hetman grozi. O kur...
No już myślałem, że będziesz szukał jakiegoś fajnego rozwiązania.
No, tak myślę. A może ten skoczek. Gdzie? Skoczek G4. I to jest taki dobry ruch.
A.
Taki, że jest spoko. Ale po chwili nie.
Okej.
Jednak nie. Chyba tu. Jezus, przestraszyłem się, że odsłoniłem tego, co Hetman broni. Dobra. O no!
Oj, oj, oj! <laughs> O kurwa, dobra. Lecimy dalej. Atakujemy Hetmana.
Lecimy dalej.
Okej. A nic mi tu kurwa nie zrobisz.
O chuj.
<laughs>
Tego nie zauważyłem.
O, ja wiem.
Kurwa, nie no. To jest jakiś dramat. O nie.
Jesus, coś ty zrobi?
Nie wiem.
Nie, czekaj, w sensie...
Mogę cofnąć?
No cofaj, jak potrzebujesz.
Co ja zrobiwszy?
And I accidentally made them tall instead of long. So it was like a tall thing with four little feet.
Ale przynajmniej Hetmana nie straciłeś w miarę szybko, to zasługuje na plus, nie?
Jesteś super, nie straciłeś hetmana.
<laughs>
Brawo. Boże. Co ty zrobiłeś?
Zbiłem ci piona.
A, dobra. To bye.
Ajajajajaj, nie zauważyłem.
A, myślałem, że teraz powiesz a i przegrałeś. Coś w tym stylu. Nie, w sumie.
Wiem, że lubisz zmieniać.
Trading pieces is not okay to me right now. Czekaj, co by tu <laughs> zagrać? Coś takiego. Takiego nijakiego. I coś takiego nijakiego to jest coś takiego. No, tym razem wymieniać nie mogłem, no. Cóż mogę rzec. Like. Can you not? Okej.
Ajaj, dobra.
Coś spieprzyłeś?
Nie. Na telefonie.
A, spoko.
Seems to work. Debugging runtime is very.
Co tu zagrać?
Yeah, you get kind of used to it. It's like getting good at searching.
Ajajajajajaj, karambo.
Yeah, it's very trying to describe things in a way that's easy to change. Yeah, I can do anything. We can make arrows explode or make it.
Dobra. Zróbmy tak. I już się przez chwilę przestraszyłem, że tracę Hetmana. Ale jednak nie.
Mhm. Okej.
Jezus Maria, myślałem, że tego nie... O, Jezus, ale mi teraz serce stanęło, kurwa.
A co?
A, zaraz, czekaj. Zrób ruch i zaraz powiem co.
Co? Co by się stało?
Stary, miałbyś easy moją wieżę do schwytania.
The fuck?
Chcesz zobaczyć jak?
Jakbym tego nie zbił?
Chcesz zobaczyć jak?
No, staram się sam skalkulować.
Czekaj, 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 gdzie to było teraz?
No to był 18 ruch.
Okej, 18 ruch, jak się, nie, 17, jak się ruszyłem na pole D2, nie? Hetmanem.
A, okej.
I teraz patrz, rusz się konie, wyobraź sobie, że rusza się konie na C2.
No. No. No nie miałbym wieży za darmo.
Jak nie miałbyś wieży?
A nie! Jezus, miałbym rzeczywiście!
Miałbyś! Nie mógłbym cię zbić hetmanem, bo hetman jest...
O!
Nie mógłbym cię zbić hetmanem, bo atakujesz.
Holy shit! Ale...
Miałbyś wieżę za darmo. Ja wtedy powiedziałem ajajaj i ty coś spieprzyłeś, mówię, nie na telefonie, <laughs> a to w grze.
Ty, ale to by mi się nie opłacało. No patrz!
Jak ci się nie opłacało? Jakby ci się nie opłacało?
No patrz! No patrz, jakbym się pokusił na tą wieżę, to bijesz mi hetmana.
Tak, ej, ty mojego! Koniem.
A, to okej. <laughs> Dobra, wyjebane. Gramy dalej. No i co ja tu mogę zrobić znowu? Nie wiem, coś takiego.
What you expect from a game and trying to play around with those expectations.
Dawaj, rusz się hetmanem przede mnie.
We need to have exploding arrows.
Chciałbyś.
No.
Actually kind of fun.
Nawet nie wiesz jak. Zaraz się zesram. O nie.
Let's give it a bigger explosion.
<laughs> On po mnie idzie. He's coming. O nie! Co ja zrobiwszy? Jakby coś to na telefonie.
Nie, to nie mogę.
W ogóle to jak tak patrzyłem, tam chyba z 6 miesięcy, no z pół roku temu, coś około, jak jeszcze jak kończyłem klasę, że tak, kurde, zawsze chciałem nagrywać, nawet ty.
No. No. Okej.
I tak zacząłem sobie coś wrzucać, że takie jakieś gameplaye z Minecrafta i jakby nic. I tak się właśnie zastanawiałem, czy sobie nie zacząć robić animacji, o coś w tym stylu. Bo mi się bardzo spodobało koncept na przykład tego.
Nie chciałem tego zrobić.
Chciałem...
No, chcesz cofnąć?
Ta, cofam. Chciałem wieżą po prostu się tutaj przysunąć.
No, ale tak właśnie nie ukrywając, ty byłeś taką osobą właśnie, że ty mnie w sumie do tego zainspirowałeś, bo mi się twoje animacje podobały zawsze.
O, to miło.
I tak sobie pomyślałem, kurde, chciałbym takie robić.
Mhm.
Ale jakoś teraz mam czas, tylko nie wiem, jak się za to za bardzo zabrać. I w sumie właśnie chciałbym, że tak powiem, wystartować z kanałem, ale nie wiem jak. Po prostu. I to tyle. Koniec historii.
<laughs>
Co by to zagrać? Haha, widły, nie no, żartuję. Ha, primów. No i się zasrałem.
No i się zesrałeś.
<laughs> Na ostro.
Oj, totalnie!
Dobra, wiesz co, nie.
<laughs> Oj, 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 oj. Okej.
Rewanż.
<laughs> Rewanż.
Rewanż. Czekaj, co by tu zagrać, żebyś ty się zesrał teraz?
Ogólnie animowanie jest... Ja bardzo lubię animacje, wiesz? Tak fest. I jak jakieś w kinie są, to zazwyczaj idę do kina na... Uwielbiam. Uwielbiam animacje, tylko takich... Od takich twórców, którzy... W sensie od Pixara, DreamWorks, wiesz, o co chodzi, nie? Bo tam czasami są jakieś takie, wiesz, takie podróbki, rip-offy, że tak to powiem.
No, no, no. Nie, bo na przykład jest taki ziomek na ty, co tam ocenia różne takie filmy i tak mówił, że na przykład jak jest Spider-Man Into the Spider-Verse, to to jest taka animacja, że
Piękna, ona jest przepiękna.
no Nowy Jork tak strasznie ładnie jest tam pokazany i tak samo
Taki komiksowy styl, nie? Strasznie.
no i tak na przykład tak samo z czym? Z Coco. To na przykład jest też spoko.
Coco, nie oglądałem Coco niestety, wiesz? Cię muszę przeprosić, nie oglądałem.
A to jest coś takiego, że chłopak się A, aha, dobra.
Ale znam koncept, że Kraina śmierci, tak?
No, no, no. Ale to jest mega spoko film. O no. What you doing? <laughs> Stop it. A nie, w sumie. Ja pierdolę.
A już ja chciałem jeszcze, jakbyś nawet koniec bił.
Nie. Nie, nie, a ja strasznie będę źle pokazany na tym nagraniu, że nie umiem w ogóle grać w te szachy.
Nie no, dobrze grasz, tylko że czasami też... Ja teraz szkolę się, nie? W tym zakresie, wiesz, jak grałem jak gówno, jak zaczynaliśmy, totalne.
Znaczy no, <laughs> rozpierdalałeś mnie, więc jakby.
Ja grałem jak totalne gówno, więc spokojnie.
Teraz się też wpierdam.
Ja się zesrawszy.
Tutaj. Zesrawszy się, no niestety.
A to nie o to mi chodziło, ale spoko.
A, dobra, okej.
<laughs> Wiesz, o co mi chodziło?
Dobra, jeszcze tutaj.
Chodziło mi o B2, jakbyś poszedł.
B2?
No. O, znowu się zesrawszy.
A, bo tu jest. A... Czy generalnie chciałem ci gońca zbić, wiesz? Bo ten goniec już taki jest aktywny tutaj. Ta wieża tam siedzi w środku, ona mi nie przeszkadza póki co, nie? Ona jest przykryta.
Mhm.
Ale, czekaj, nie mogę tych pól zbić. No mogę ci tego gońca zbić na spokojnie, to nie jest żaden problem. Skoczkiem nie uciekniesz niestety.
Nie! Misklik.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Nie, czekaj. Chciałem kliknąć rezygnację.
<clears throat> Możesz i rezygnować.
Dobra, nie no. Ale ogólnie, na przykład ja, jak zacząłem właśnie rysować, jak dostałem ten tablet graficzny, to zacząłem właśnie wysyłać fanarty na piwnicę na grubym.
Mhm.
Bo tak, a może spróbuję <laughs> swoich sił i tak rysowałem sobie na elekcjach. I to mi się nawet podobało i właśnie tak zacząłem sobie, zrobiłem sobie jedną taką mega pokraczną animację. Pod tytułem, że chłop se skacze, że taki stickman se skacze po prostu i tyle.
O nie.
Haha! O nie.
O! Aha! <laughs> Aha!
O nie! O nie! <laughs> O nie! Dobra.
Właśnie się zastanawiam, jak się pozbyć tego skoczka, nie? Bo nie mogę zaatakować tego piona.
Dobra. <laughs> Nie! <laughs> Jakby <laughs> to nie ma sensu.
Dobra, rewanż?
Tak. To jest dosłownie to samo, co było w tym Gambit Królowej.
Dopiero 13 minut.
You resign now. Ale już teoretycznie, gdy straciłem tego Hetmana, to powinienem się poddać.
Oglądałem ten wywiad, Boże, Gambit Królowej i szczerze mnie jakoś tak nie zachwycił. Nie wiem czemu.
Czekaj, bo...
Ale fajny był ten motyw z tym właśnie tym gościem na samym początku, co mówi, że rezygnujesz.
A.
Ona dlaczego? Bo rezygnujesz i koniec, kropka, nie?
<laughs> You cocksucker. Kurwa, pojechała mu po prostu. Ale nie no. Przez chwilę na Chess.comie zajebiście, ale jestem dobrym graczem. Przez chwilę na Chess.comie były boty tej Beth Harmon. Że można było jakby...
A tak, grałem z nią, przegrałem.
Ale z którą? Tą początkującą?
Nie, w sensie nie pamiętam, grałem po prostu z nią i przegrywałem.
Aha.
Tylko tyle pamiętam, no.
Ja ogólnie się mega wkurzam, jak gram na przykład właśnie z komputerem i gram na przykład ze streamerami. To są takie wkurwiające kurwy. Bo oni mają te swoje odzywki, jak zrobią jakiś ruch. I na przykład jak jest Mr. Beast, to mówi.
Ja grałem z Mr. Beastem, wygrałem z nim raz, ale zazwyczaj mnie rozpierdzielał.
No, ale ten, jak na przykład właśnie była taka sytuacja, że ja go zaatakowałem hetmanem, króla mu i tak nagle jest coś takiego, że I will give you a $10,000 if you let my queen go.
Aha.
I nagle chłop mi to zbija gońcem. Kocham po prostu te boty. Albo jak jest na przykład XQC. Nie wiem, czy z nim grałeś też.
Tak, chyba. Nie wiem.
No i on takie haha, <laughs> coś w tym stylu. Chyba super jestem. Nie no. Normalnie przyznaj, Kamil, że świetnie gram.
Zajebiście, nie wiem, o co ci chodzi.
Oj, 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 oj. Ja nie wiem, Jezus, co moja jaszczurka robi? Ja w ogóle nie wiem, czy zaraz się nie pójdę przespać, ale w sumie chyba nie, bo mi się nie chce spać. Ale rozkmina.
To się zdecyduj?
<laughs> No bo jakby. No. Ja nie wiem, co ja pieprzę. Haha, i nagle przegrywam.
Nie wiem, co ty próbujesz zrobić teraz. Znaczy, w końca, nie? Ale...
W ogóle, jak mnie kiedyś kolega uczył grać w szachy, to mówi coś w stylu, że jak ty zagrasz ten ruch, to przeciwnik musi zagrać ten ruch i wtedy wygrywasz tą partię. I na przykład jak grałem kiedyś sobie tam właśnie to, co on mi mówił, i nagle przeciwnik zrobił nie ten ruch i zrobiłem ten, co on mi kazał, i przegrałem. Więc no, jestem świetny w szachy.
Fajny kolega. <laughs>
Nie no, ale dobry ma ranking. Ma 1500, coś koło. Like.
Okej. Kusisz.
No. Jak żeby inaczej.
Siema. Dobra.
Jak ci zaraz to spieprzy, to jest pytanie, nie? Ale chyba wiesz co, zrobię taki... Okej, jakby klasyk pion pójdzie.
Taki myk śmyk.
Ja nie znam w ogóle też nazw tych wszystkich zagrań. I kompletnie nie ogarniam tego.
No bo tak naprawdę to jak już się zagra jakiś wariant, to nic się później nie dzieje. To właśnie są tylko warianty, gambity i chyba tyle.
Jo.
Otwarcia gry i gambity. Ale śmieszne jest to, że na przykład ja gambitów znam 50, 70, a umiem zagrać 3.
A ja nawet nie znam nazw, żeby się pochwalić, że znam 50 gambitów, spoko, ja nie znam żadnego.
<laughs> Nie no, ale wpisz sobie później do YouTube'a gambit słonia.
Co?
No istnieje serio coś takiego.
Dobra.
I to...
Preferuję wymianę, jak chcesz.
Oh my gosh. No i ten. Wpisz sobie serio to, bo to jak mi kolega to tłumaczył, ten sam kolega, to tak mówi, ten gambit polega na tym, że poświęcasz królówkę za nic. I tyle. Okej. Okej. Haha.
Uuu. A żeś pojechał! Dobra. Coś za coś, nie? <laughs>
Mate.
Coś za coś, dawaj.
Dlaczego? Czekaj, bo teraz to mogę rozegrać, bo mogę to spróbować rozegrać dobrze.
Czym jak chcesz, możesz zrobić wymiankę klasyczną, ale to by było bez sensu wtedy, nie? Dla ciebie.
Białymi grasz?
Ja gram białymi.
Jestem dobry w szachy, musimy zagrać.
To musimy zagrać zaraz.
Ojciec mnie nauczył tak grać, że ogrywałem ojca. W czterech ruchach mata ci zrobię.
Wszystkiego mata pewnie robiłeś, nie? Że goniec, mata. <laughs> No to co, wymienia się ze mną, czy nie?
O! Kamil, co jest?
Mam drugi ruch, tak?
Nie zauważyłeś tego.
Co? Czego nie zważyłem?
Patrz. I nie możesz mi zbić królówki.
<gasps> O ty bez kitu!
Haha.
Oj, Francja, nie zważyłem. Ale to... Dobrze, dobrze, dobrze.
Jezus, już się przestraszyłem, że... O Boże, zaraz coś odjebie znowu.
Okej, to jest ten pierwszy raz. <laughs> Ja teraz, ale dobra, jest.
Jest! Wygrywam!
O. Halo?
Dobra. Teraz trzeba jakoś szybko znaleźć.
Ej, ja serio czuję się, jakby była... Nie wiem, 20...
Mam.
Nie no dobra, nie 20, 19.
Środa popielcowa, <laughs> kurwa.
Nie, nie musi się wracać, po co? Nie wraca się nigdzie, ja
Oh, I gotcha.
A też kurczę.
No ten ruch był taki kind of bezużyteczny.
Wiesz co, generalnie co innego chciałem zrobić.
Zawracaj, jedź do celu, ja mam pieniądze, spokojnie, bez stresu.
A, i mat.
No hej.
Dobra. No i w końcu wygrałeś ze mną. W drugim odcinku.
Jest, wygrałem!
Dzięki wielkie za obejrzenie. A co chcesz powiedzieć?
Ja również dziękuję.
Po czwarta runda? Piąta. Piąta runda?
Piąta runda.
Piąta runda i w końcu wygrałeś ze mną.
Tak, ale...
Ale przez niedopatrzenie praktycznie moje, nie?
Tak, i przez moje zmęczenie też. To jest taka moja wymówka.
Czekaj, to było tutaj. Niepotrzebnie biłem tego piona, właśnie kurde, twoja wieża, nie?
Ale co?
I nie mogłem zbić się. Popatrz, jakby zrobiłem mu takie coś, że...
No.
Bo on mi chciał zaatakować Hetmana, nie? Ja mówię, spoko. Bierzesz Hetmana, ja biorę twojego, nie? Więc mu wszedłem tutaj. Tylko problem polega na tym, że nie mogę mu zbić Hetmana ze względu na to, że jest wieża.
No tak. I ci zabrał wtedy hetmana.
Więc on sobie wziął po prostu na luzie Hetmana, a ja nie mogę nic zrobić, nie?
Za friko pewnie. No.
Więc poszedłem po prostu potem już...
A cofnij do tego ruchu, jak ty miałeś robić.
Jak ja?
Nie, dalej.
Boże, który to był ruch? O, tu, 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 nie? I tak.
Aha, i ty mu zbiłeś gońca, tak? Teraz jest twój ruch?
Ja mu zbiłem skoczka.
No gońca, no. To skoczek to goniec, no.
Skoczka.
A cofnij.
On mi zbił, Boże, czekaj. Bo tutaj jest takie coś, że... O. On mi zbił Hetmana. No to mówię, no kurde, nie mogę cię zbić, nie? No i uciekł, no i...
Nie, nie, ty źle zrobiłeś już tutaj. Cofnij. Przedbicie tego.
Ta?
Jak on ci zbił to.
No, no.
No, on ci zbił to. Nie powinieneś bić wieżą. Powinieneś bić królem.
A co powinien? Możesz mieć rację, nie?
On ci nie może ci pionka zbić, bo go laufrem gonisz. Rozumiesz?
No, tylko że on wtedy zbił tutaj, nie? Patrz. I uciekł, nie? A, no właśnie. <laughs> Więc mówię, kurde, no nie, nie, no nie pykło.
Dobra. Musimy zagrać. Tak wszedłem patrzeć, zobaczyć, czy działa. Działa.
Działa, kurde, zajebiście działa, dobra.
A kolor zmienia.
Ta, on w kolorowy jest.
Ja myślałem, że ma jeden kolor.
Dobra, dzięki, Stack.
Dobra.
To sobie pogramy jeszcze, nie?
Ja również dziękuję. No, ale wieczorem chcesz dzisiaj, czy...
Dzisiaj wieczorkiem będę pracował pewnie, więc...
Luz.
Dobra.
To co, nie wiem, mam pisać? Coś w stylu?
Ta, możesz pisać, dobra. Siema.
Siema.